Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a dzisiaj ze mną jest Yoshella i Ren!
Hejka.
I słuchajcie, dzisiaj GTA Online!
Oh yeah.
Dobra, wiecie co, ja mam taki pomysł, może chodźmy na miasto, przejedziemy się na miasto, pobawimy się trochę na mieście, odwiedzimy jakieś sklepy, wybierzmy tylko jakiś fajny samochód do podróży.
Yeah. Dobra. Dobra, też idę. Mi się wydaje, że
No w teorii podoba mi się ten, ale to...
Ej, słuchajcie, bo coś tak, te auto było żółte.
nie ma, nawet szyby z przodu nie ma.
To?
No, ej, zobaczcie tutaj, co się dzieje, to auto było żółte.
Ej.
Co jest? Ale jak to
Przecież.
Miałeś żółte auto i samo z siebie zrobiło się na taki kolor?
żółte?
No właśnie, czemu jest czarne? Było żółte!
To może coś znaczyć.
Nie wiem, dobra, czekajcie, chodźcie.
A możemy tam wsiąść? No suń się.
Dobra, wsiądźmy. Chodź, wsiadamy.
To powąchaj.
Nie mogę O, teraz mogę wsiąść.
O, dobra. Wow!
Ho, ho! Co jest?
Ej, co tu się stało?
Halo!
Ale co?
Nie no, co tu się dzieje?
Halo, muszę wyprzeć.
No normalnie.
Ej!
No ale jak to?
Ty, Paweł, ej, ty byłeś tu przecież z przodu.
Mam cycki. <laughs>
No, a byłem, no ale to jakoś tak się stało, że z tyłu jestem.
O wy
Jerona,
Tak.
parówki. Co wy zrobiliście, parówki jedne?
normalnie, ja nie wiem, ja nie wiem.
O, Yoshella.
No.
Halo.
Paweł, co robimy? Bo ja nie wiem. <laughs>
Panie Paweł.
Musimy wyjść z tego garażu. Ja wybieram w ogóle...
Co to za...
Ja jestem
Dobra, wiecie co, bo ja wam powiem, że
Nie uciekać.
Ren.
te auto jest brzydkie, ja go nie chcę, te auto też jest
<laughs>
No to po co go tak tuningowałeś?
brzydkie. <laughs> To ja wybieram to.
Ej.
Masz brzydkie auta wszystkie, chciałem powiedzieć.
No. Paweł, marudzisz totalnie.
Paweł.
Naprawdę.
Wiesz co, Ren, weź ty się uspokój, dobra? W ogóle pokazałeś swoją prawdziwą twarz w końcu.
<laughs> Nieprawda.
<laughs> Ale weź ty go zostaw, bo nie staniesz obiadu dzisiaj.
No. No.
Ale że Rena mam zostawić Rena?
No.
Tak? Tak? Grozisz mi?
Dobra, ja proponuję, bo tu kłótnia małżeńska się zaczęła, więc ja proponuję, pojedźmy tym samym, albo nie, tym samochodem lepiej nie jedźmy, nie?
O ty parówko.
Bo to jest tak niebezpiecznie. Chodźmy, Paweł, chodź, weźmy ten samochód może tutaj, te Audi.
Co ty sobie wyobrażasz?
Ten samochód? Dobra, no to bierz, taki rodzinny.
Pojedziemy na miasto, nie?
Prowadź.
No.
Dobra, to wsiadam.
Dobrze, Ren.
Dobra, ja będę twoim szoferem, bo to jest prezes, to wiadomo, nie?
Dobrze, Ren. <laughs> Będziesz moim szoferem.
Tak, dokładnie.
Tak, przy okazji przypominam
Panie prezesie, panie prezesie Koteł, gdzie jedziemy? Bo ja tu muszę ten...
Na światłach jest czerwone, nie możesz jechać dalej.
Co?
<laughs>
Nie mogę?
o kodzie Yoshella w Fortnite.
Potrzymaj mi tutaj coś.
<laughs>
No.
O ty parówko. Znaczy co?
Dobra. Gdzie...
O, co?
Co?
Czemu się podszywasz pode mnie? Znowu
No właśnie, to jest
Ale
zabierasz moje słówka.
tekst Joszelki.
kto jest kim? Czekajcie, bo muszę zmienić perspektywę na nasz...
Ty jesteś parówką.
No.
No halo, Yoshella, weź tam, uspokój się, bo tam ci palcem pogrożę.
Właśnie, halo. Czekajcie, bo się gubię. Ja normalnie dzisiaj chyba lewą nogą wstałem, zapominam, kto jest kim.
O. <laughs>
<laughs> Gdzie?
Dobra, wysiadam. Na razie idę szukać innego obrońcy.
Ja nie wiem, czy... Panie Pawle.
Czekaj, czekaj, właśnie, bo ja tutaj...
Ja prezes jestem.
Czekaj, Paweł, czekaj!
Ej, Paweł!
Ja jestem prezes, zostaw mnie!
Czy ty nie musisz jakichś batoników porozdawać?
Czekaj, o, przypadkiem!
Zostaw mnie! Zostaw mnie, powiedziałam.
Przypadkiem, ja tu zleję
Nie musisz
Pełen.
prezesa, nie?
jakichś batoników
No.
Joszelka, nie bij mnie.
Chodź, Joszelka, razem na Pawła, szybko!
porozdawać czasem? Zasłużyłeś sobie, parówko.
Zasłużył sobie właśnie.
No co za parówy.
No.
<laughs>
Dawaj, ciśniemy go!
Chodź tu.
No, jak zawsze!
Jeszcze jestem wolniejszy od was, bo nie mam świetnego poziomu.
Dokładnie. <laughs> No.
O, dobrze, bijcie się tam.
Ała.
Tak, dokładnie, no.
Ała. <laughs> Szybkie kocie ruchy.
W ogóle masakra, nie?
Ała.
O, właśnie, co ty robisz? Paweł, przestań, bo mi
Paweł się
No
uszkodzisz!
znęca nade mną.
Paweł.
A nie, czekaj, przepraszam.
Paweł to się znęca, nie wierzę.
To przypadkiem zwykle przegrywam, ale teraz jakoś wygrałem, nie wiem czemu.
To był Ren.
Nie będziesz obiadu, albo dodam ci śmiesznego sosu do obiadu.
Paweł, ja tak, to jest niegodne, dobij mnie.
<laughs>
<laughs>
Dobij mnie, tak? Ja tego chcę, tak nie może być.
Dobra, gdzie wy jesteście, parówki?
O! Tak, ja tak lubię, o! <laughs>
A, Joszelka.
O, przepraszam, uczę się w parkowanie jeszcze równoległe.
Ej, dobra.
O, hajsik podniosę.
Paweł, masz jakiś pomysł, co robimy?
$500.
Bo ja myślę, że może byśmy na jakieś sklepy pojechali albo coś tam, wiesz.
W sensie na zakupy?
Tak, na zakupy.
Nie no, ja rozwałkę bym wolał.
Co byś wolał?
Rozwałkę.
Rozwałkę?
Rozwałkę bym wolał.
Ale z was
No dobrze,
Ojojoj.
parówki.
to zróbmy rozwałkę. Ja tam do was podjeżdżam. Joszelka, chodź, wsiadaj. Szybko uciekamy przed Pawłem.
No dobra.
No szofera potrzebuję, dobra.
Ła!
No dobra, wsiadaj, wsiadaj.
Panie Ren.
Wsiadajcie, wsiadajcie.
Dobra.
O. Dobra, no to jadymy, nie? Jadymy.
Dobra, Joszelka, co dzisiaj zrobisz na obiad?
Joszelka! Joszelka, weź zamów jakiś pojazd bojowy.
Myślałem o klopsach.
Żeby prezes Koteł był zadowolony i można było rozwałkę zrobić. Weź tam wezwij jakiś ten pojazd, jakiś super, wypasiony taki na 3 osoby.
Dokładnie, Joszelka, zamów coś.
A, no dobra.
Na trzy.
Ja nie mogę.
Znaczy w sumie na 2,5, bo ty, Joszelka, jesteś pół...
A nie, nie, to musi Ren zamówić jednak.
Ja mam zamówić? Nie wiem. Myślę, że Ren, bo
Jak Ren?
Ren musi
Ren? Ja mam
tutaj to ja...
zamówić, no.
zamówić?
Bo Ren jest szoferem, więc Ren musi
<laughs>
No dobrze, no ale ja prowadzę, no to nie
zamówić, no.
Ładnie.
jest takie hop siup, nie?
No to Joszelka, weź prowadź.
Ładnie.
No to nie, poczekaj, to czekaj. Ja tu już w takim bądź razie dzwonię do mechanika.
Mechanik?
Ale ja siedzę z tyłu.
Co jest? Czemu mam różowy telefon?
Paweł, siedzę z tyłu.
<laughs>
Tak mam prowadzić.
Dobrze,
No,
Nogą?
sekundka. Warsztat przy arenie.
zamień się.
Już patrzę, nie tu.
<laughs>
Dobra, wysiadam, na razie.
Nie tu. Czekaj, szukam. O, jest!
To jest mój... O. Biorę to.
Dobra. Paweł, czekaj! Czekaj, bo ja wezwałem
Poprowadzę sam.
Dziwny ten Paweł.
już auto! O, jest, chodźcie tu!
Co ty, Paweł, dzisiaj jadłeś?
Chodźcie tu, patrzcie!
Dobra, to idę.
Świąteczne BWP!
Co to jest?
Tu masz laski tego, jak to się nazywa?
Świąteczne.
Świąteczne takie, cukierkowe.
A dobra, no to dawaj, rozwałkę robimy.
Pawłowi się spodobają na pewno.
Co? Co?
<laughs>
Wchodzę.
Dobra.
<laughs>
A mogę strzelać?
Okej.
Co będę robił?
Dobra, to nie tak blisko!
Wow!
Joszelka, przestań tak blisko strzelać, nie możesz tak blisko strzelać, bo nas rozsadzisz.
Nie.
Mogę.
To Joszelka zawsze tak robi.
A no tak, typowa Joszelka.
A dobrze wycelowane po prostu mam.
Typowa Joszelka zawsze strzela tak, żeby zabić nas wszystkich.
Paruwo. I długa paruwo.
No, sama jesteś ty, kabana się ty jeden, ty.
O.
No.
Wiecie co, łobuzy jesteście.
Chyba kabanasik narzeczona. <laughs>
<laughs> Ja,
Jesteście łobuzy. Ja, rozwal nas jeszcze, no.
Ja nie mogę. Weźcie, napiszcie coś temu Pawłowi i Joszelce, co wy robicie, nie?
Nie mogę strzelać?
No.
No ale ten Ren dzisiaj normalnie kozaczy.
No nie wiem, co za cwaniaczek.
Ja nie mogę. Ja kozaczę? Jak zawsze. Wiadomo.
Wyspałeś się czy co?
Ja zawsze jestem wyspany. I zawsze kozaczę, oczywiście.
Wow.
Zresztą często, gęsto widzicie, jakie duże mam mięśnie.
Co masz?
<laughs> No tak, bo często, gęsto biorę sobie Supermana.
A, w tym momencie Joszelka ma większe.
Chyba masz parówkowe.
<laughs>
Supermana często biorę i jestem duży, upakowany.
W tym momencie Joszelka ma większe.
Myślałem, że super arena, ale
<laughs>
Poczekajcie, ja wam pokażę, jakie mam duże mięśnie.
Dobra.
Uwaga.
ponapinasz się?
Zobaczcie, o.
Może zostawmy go.
O, widzicie?
Paweł, dawaj.
Patrzcie, jak napiąłem mięśnie, widzicie to?
Paweł, dawaj. <laughs>
Widzisz, Joszelka? O, co się dzieje?
Jedź, Paweł.
Nie, nie!
Nic nie widzę.
<laughs>
Panie prezesie! No.
Prezes musi sam prowadzić.
Ja nie mogę, dobrze.
Musimy zdobywać popularność. Mam 4 gwiazdki.
Tak, mamy 4 gwiazdki wsparcia popularności.
4 gwiazdki, dokładnie.
Uhu! To znaczy jedna gwiazdka to 500 000 subów.
Dokładnie tak. Dobra, czekaj, co my tutaj mamy? Ja tu słabo widzę coś.
No wiem, dlatego się
Marzenia.
Słabo, tu słabo widać.
przesiadłem.
Ja tu wyjdę.
Gdzie wychodzisz?
Ej, bo ja cały czas trzymam tak, ręce. Co jest grane?
<laughs>
Ren, uspokój się.
Paweł, albo właściwie Joszelka. Weź zamów działo przeciwlotnicze.
Niestety mamy problem.
Ja tym bardziej.
Nie, ja mówię do Joszelki.
Też mamy problem.
Jerona. Poproszę działo przeciwlotnicze mi tu zamówić,
Nie wiem.
Mamy problem.
podepniemy je.
Nie ma.
No jak nie ma Joszelka z...
Nie ma.
Nie, muszę ją nabyć. Przecież nie mam tyle hajsu co wy.
No jak to?
Nie gram napadu.
Jerona. Dobra.
Przecież nawet setnego levela Joszelka nie ma. Co ty od niej chcesz?
Właśnie.
Paweł, tylko tam nie jedź tak daleko, bo tu jak będzie wzywał, to mu się zrespi gdzieś w pobliżu.
Ja się zawracam.
No, bardzo dobrze.
Wow.
No weź mi tutaj, Jerona, zawsze mnie zostawicie z tyłu?
Rozwałka.
No, czekaj,
Siadaj w końcu.
Tak mi twój żywot.
wsiadam, wsiadam. Tylko mi nie strzel w kartonową twarz.
To helikopter strzelę. Uhu.
O, wow.
Ej, dobra, chodźcie, jedziemy na lotnisko, bo musimy uciekać na ten, Bieszczady.
Oj, ktoś strzelił.
Proszę zaznaczyć mi lotnisko.
Bieszczady?
Paweł, ty nie wiesz, gdzie jest lotnisko? Proszę cię.
Dawaj, dawaj, Renik, zaznacz tam, no.
Ty to znasz na pamięć przecież.
Dobra, znam na pamięć.
Całą mapę.
O, jejku.
Znasz na pamięć, nie?
Myślałem, że się palimy, ale to jednak nie my. Uhu.
Nie, to nie my.
Nie, spoko, dobra, luz, czat.
Znam całą mapę na pamięć, dokładnie.
A, dobra, ktoś zaznaczył chyba.
No mówię, że znam.
No bo Paweł wychowany na GTA, tylko w to gra codziennie.
No znasz, dobrze, dobrze.
Nic innego.
No właśnie, ten Paweł to tylko w te GTA gra i gra, ja nie wiem. Nic innego nie ten.
Dokładnie.
O, patrzcie, tu jest helikopter po prawej, chodź, helikopterem dolecimy może, co?
Nie chcę.
Nie?
Której prawej? A, tamtej prawej.
Ja nie chcę. Ja zdecydowałem, że będę jechać tym
Ja nie mogę.
Myślałem, z tamtej prawej.
PWP.
Dobra, słuchajcie, pojedziemy w takim bądź razie do hangaru, bo ja w tym hangarze tam mam taki fajny, wypasiony jakiś helikopter albo samolot.
Uhu. Ale ja nie chcę latać, bo ja w to nie umiem.
Więc ja myślę, że... A, no tak, Joszelka, no tak. Przecież ty latać...
No dzisiaj Ren będzie latał.
No nie, dobra, dobra, no to ale nie, Ren przecież...
Może Paweł polata.
Ale ja też nie potrafię latać. Paweł potrafi latać najlepiej.
Jak to nie? Nie, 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 nie,
Słuchajcie,
Paweł, tak, Paweł ląduje,
nie.
właśnie spośród Pawła, Rena i Joszelki najlepiej lata Paweł, no nie?
super w ogóle jeszcze. Paweł, niech polata.
Podobno.
Nieprawda, Ren się nauczył lądować.
No, no. Dobra, słuchajcie, no nie ma innego wyjścia, także Paweł, dzisiaj pilotujesz.
To szczególnie widać na jego odcinkach w ogóle.
Jak zawsze.
Tak.
Ty, ale...
Kiedy mówi, że nic się nie stało helikopterowi, który płonie.
Dobra, na wprost, na wprost, przejedź na wprost!
Dawaj, panie Pawle, pan
No, Paweł, no co ty? Przy tym przeskoczysz.
Paweł się nie boi.
Paweł, kieruj. Tak, dzisiaj ty
No.
Czekaj.
sterujesz, Paweł.
Jedziesz tam, jedziesz, jedziesz z nimi!
5 gwiazdek.
Dobra, prosto, prosto, cały czas prosto do hangaru, słuchaj.
No, jest 5.
Tam mój hangar jest. Renowy hangar tam jest.
<laughs>
No.
Tak, hangar Renault.
No, coś kojarzysz tam miałeś.
No.
Paweł też coś tam ma.
Dobra, podjeżdżaj tam, podjeżdżaj, ja tam zaraz... Wy tu osłaniajcie, ja będę wyjeżdżał za chwilę.
Wow. Robię kabum.
Chyba trochę zasilanie mi się tutaj tak kończy.
Dobra, czekaj.
To dzisiaj kończy?
Ja tu wysiądę.
Bateria?
Możliwość jeżdżenia.
A tam marudzisz.
O, wysiadłem. Profesjonalnie.
Tu są jeszcze.
Okej, dobra, wchodzę do hangaru, wchodzę do hangaru.
Jeszcze jedna.
Za chwilę będziemy mieli tutaj fajną jakąś cosia.
Wow. Wow. Dzisiaj mam cela.
Masz, masz.
Fajnego cosia za chwilę tu ogarnę.
<laughs>
Z którego będę mógł was osłaniać, ewentualnie zobaczymy, jak tam ile osób będzie mogło wejść. Czekajcie, tutaj chyba... O, tutaj może wejdę do tego.
Ło matko, ile ich tu jest.
Same nagrody dzisiaj zbieram.
Czekajcie, które by tu wybrać? Dobra, biorę tego.
Dobra, Ren, weź się tam trochę pospiesz.
No czekaj, no bo duży wybór mam, nie potrafię tak szybko wybierać.
Zawsze się zastanawiasz 10 lat.
No.
O!
No nie.
Nie! Ren nas wyprosił
A,
Dobra, dobra.
ze swojego pojazdu.
Szybko, szybko.
prosił nas. A,
Ale za daleko byliśmy.
Wbijajcie do środka, wbijajcie do środka. Czekajcie, mam podwozie?
co za paruwa.
Mam podwozie.
Ale paruwa.
No Paweł, nie
No i właśnie
Paweł!
przewracaj się!
zdechnę.
Nie.
Zdechnę, bo mnie potrąciłeś, no.
<laughs> Ja też.
Jerona, wszyscy pozdychali!
Tu jestem.
Dobra, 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 już ląduję, ląduję!
Ren. Paweł, Paweł, Paweł.
Joszelka, chodź tu! No wbijaj szybciutko!
Dawajcie.
A na prezesa to kto poczeka?
Pijam.
Dobra, dobra, panie prezesie!
Gdzie jest prezes?
Lecę!
Tu jest prezes. Prezes biegnie.
Prezes Kotlik! Czekaj, muszę wylądować, to nie takie easy.
Nie mam czym strzelać.
Szybko, wsiadaj!
Jestem biedna.
Ja też. Ja nawet amunicji nie mam.
Jerona. Dobra, chowam podwozie, chowam podwozie.
Co to za badziewny helikopter?
Sam jesteś badziewny helikopter.
Peptipopter jakiś. A, ty możesz strzelać.
Czekaj, tutaj biorę ten, rakiety, czekaj, tutaj wezmę ich ten.
No. Ciekawe, czy mam spadochron w ogóle.
<laughs> No nie, no ty jesteś tak biedna, że ty nie masz.
Słuchajcie, ja podciągnę nam tu zainteresowanie tych pałeczek.
Może jakieś prześcieradło weszło w trakcie.
No może, może.
Co wy tam robicie? Proszę zostawić tego szampana.
My? Jaki szampan? Tutaj nawet szampana nie ma.
A tam...
W tym bieda Peptipopterze?
Nie ma?
Prędzej ty byś miał szampana niż my.
Co ty mówisz?
W tym Peptipopterze. Tam jest na dole jakiś samolot, który ma szampan.
Dobra.
Idę. Mam!
Joszelka!
Ale nie zdążę.
Na razie.
Mam spadochron.
Nie, Paweł, wyskoczyli! No i zdechnie, no.
Prześcieradła.
No i oczywiście, no i Paweł oczywiście nie otworzył spadochronu jak zawsze.
Panie Paweł, ty tutaj.
Niestety.
Jak się nie będziesz starał, to nie dostaniesz obiadu.
Standardowo.
Dobra, to biegnę po ten obiadek.
Typowa sytuacja.
Daj obiadek.
Chodź, parówko.
Jerona.
Chodź, parówko jedno.
Obiadek.
Dobra, czekajcie, lecisz, Ren, lecisz?
Nie.
To? Chyba Joszelka.
Nie, czekaj, sorry, dobrze, pomyliłem się.
Joszelka leci. <laughs> Dajcie.
Dobra, Paweł, leć, Joszelka, leć.
Nie. Joszelka startuje. O nie.
Joszelka, dasz sobie radę.
Nie, nie umiem.
Dobrze, Joszelka, dajesz radę.
Nie umiem.
O nie, namierzyli nas.
Nie umiem.
Nie, nie, to ja namierzam. To ja was namierzam,
O nie.
Namierzyli nas.
jestem Ren.
Nie umiem w latanie.
Jestem Ren i najlepiej potrafię, o, strzelać.
Nie umiem w latanie.
<laughs>
No totalnie nie umiesz.
Dobrze, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
Aaa! Aaa!
Standardowo. Tak, a no tak, no tak, no Joszelka,
Nie.
No tak,
no standardowo.
Mówiłam, że nie umiem.
Joszelka, no. No tak, Joszelka, no cała Joszelka.
Dobra, czekajcie, szybko ja tu ląduję, uwaga! Ren, znaczy Paweł!
<laughs>
Paweł, chodź tu, bo ty najlepiej pilotujesz, chodź, wsiadaj!
Chyba Josi.
Bo ja tutaj zaraz to znowu rozbiję. Ale nie jakimś cudem szybko, pięknie wylądowałem. Wsiadaj, szybko, Paweł!
Już tam przyjadę do was.
Wsiadam.
Dobra. Nie wiem, jakim cudem wylądowałem.
Maryjnym.
Dobra. Okej, tam jest ten, Joszelka, weźmy Joszelkę.
Aaa.
Tak.
Paweł, idealnie latasz.
Lądujcie po mnie, no.
Dobra, Paweł, wyląduj tam.
Jak się ląduje?
Wyląduj tam. Wyląduj, ty najlepiej latasz przecież zawsze, nie? No.
Właśnie, takie łagodne lądowanie, trochę się boję.
Łagodne lądowanie jak zawsze, pewnie.
<laughs> Dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja bardzo, bardzo, bardzo
Dawaj, Joszelka, wchodź tu.
Dobra, Joszelka, wsiadaj.
lekko, nie mogę się ruszyć.
Spokojnie, Paweł pilotuje.
Już jest.
Weź tam kliknij G, Paweł, bo ten, mamy podwozie.
<laughs> Chowaj łopony.
Chowaj opony, chowaj opony, dobra, lecimy. Dobrze jest.
Czekaj, panie Pawle. <laughs> Uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Uciekam.
Paweł.
Paweł, tylko ty nas możesz z tego wyciągnąć. My jesteśmy słabe łóżki.
Też tak mi się wydaje.
<laughs>
Jestem Ren, wiem co mówię. <laughs>
Ale się paruwa.
Joszelka, cicho tam. Kabanosie jeden. No.
Ty mnie uciszasz?
Tak?
Właśnie, obiadu nie... <laughs> Co?
Zamówię sobie obiad.
Czekaj, to był... Co?
Nie, czekaj.
Zamówisz sobie?
Nie, nie.
Nie, jak ci odetnę dostęp do karty.
Ty i tak obiadu nie robisz. Przecież mieszkamy daleko od siebie, właśnie.
Taki jesteś?
Tak.
Właśnie.
Weź ty się. Co ty?
Co? Dobra, na razie.
Co się dzieje? O nie, Paweł nas zdradził! Ale spokojnie, przejmę stery.
Dobrze, dzięki.
Wykieruję to, bo jestem Ren! Nie, czekaj, jestem Ren, właśnie.
Ła. <laughs>
Ląduję! O nie!
O, oj.
Nie opanowałem tego. Taka sytuacja.
A ja sobie ładnie szybuję.
Nie no, w ogóle zauważyłem, że Paweł dzisiaj nie rozdawał batoników darmowych.
Ten. Jakkolwiek to brzmi, żałuję, że nie byłem Pawłem teraz.
O smaku kupy. Dobra.
O, Joszelka! Chodź. Nie, Paweł! <laughs> A nie, to Paweł, właśnie! <laughs> Ale fajnie! Ren, chodź! Znaczy ten, <laughs> Joszelka! Patrz, tam Paweł jest, przestań!
Co tam do siebie mówisz? A masz. A masz w tą głowę.
Joszelka, przecież my zawsze w kooperacji razem, co ty robisz?
Ła, ła, a potrąciło mnie coś.
Nie, teraz.
Ała.
Czekaj, dawaj tutaj tego Pawła! Zasłużył sobie!
Wow.
Ech, masakra.
Dostałaś headshota z tego
No.
Nawet nic nie mam.
Glocka, gdzie mam jeszcze tylko 3 naboje.
Jak to nic nie masz? Masz wszystko, Joszelka, i masz taki super, ten...
Chyba się spalę tutaj po prostu.
Super cel!
Nie.
Znaczy Paweł, co ja mówię, Joszelka.
Nie, Paweł, zabijasz.
Przestań!
Paweł!
Ała.
Paweł, Paweł!
No, czekaj, gdzie wy? Tutaj.
To Paweł Paruwa jest, no tak, no oczywiście, najlepiej tak do mnie mówić, nie?
No, życiowa paruwa.
No.
Normalnie w tym
Dokładnie. Paweł to
Weź,
GTA, tylko...
paruwa, dokładnie, masz rację.
kabanosik, uspokój się.
No i znowu mi gra przycina, no co ty
Zdecydowanie.
To?
robisz?
Jakim kabanosem? Co ty powiedziałeś?
O! Słyszałaś?
To...
Joszelka?
<laughs>
Ten, ja ci dam normalnie.
Ja właśnie, gdzie on jest?
Dawaj go tu. Czekaj, bo mnie tutaj coś spompowało. Policja mnie spompowała normalnie.
<laughs> Joszelka, poczekaj, dobra, weź, poczekaj, Joszelka, weź mnie ze sobą.
Ja pożyczam od nich parowóz. Nie, tak mówiłaś? Tak mówiłeś? To?
Łem.
Paweł, wiesz co, trzeba tą Joszelkę...
Postrzelą mnie.
Jaka była zupa? <laughs>
Może być.
Paweł, Joszelkę trzeba na te skill testy wziąć chyba, ja proponuję.
Może być? <laughs> O nie, skill testy?
No poczekaj.
No.
Już nie mogę się doczekać.
<laughs>
Jest, Paweł został zniszczony.
Ja uwielbiam skill testy.
Chodź szybko!
<laughs> Bo nie zapomniałem pierwsza.
Ren! Znaczy, Joszelka! Jezus, <laughs> uciekajmy, chodź!
Ja uwielbiam skill testy. Skill testy są...
Uciekajmy, bo czas się kończy, Paweł zaraz będzie nas chciał rozwalić.
Tak.
Ja się pochylę.
Skill testy są moim ulubionym zajęciem.
Przejedź go tam, przejedź!
Siema, Atomic. A.
No. Dobra,
<laughs>
Paweł.
Paweł, symbolicznym akcentem chyba kończymy, nie?
Udało mi się. Chyba trochę tak. Tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek, także trzymajcie się, hejos!
No to...
Do następnego.
No hej.
Pa.
Papa. Hehe.
<laughs>
Dzięki, że zostałeś do końca. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, koniecznie obczaj go tutaj. Wystarczy kliknąć. Gdzieś tu w tym miejscu. Tak.